Uwaga. O!
Let's go!
I teraz na raz, dwa.
Trzy.
Let's go!
<gasps> Postać!
Znaczy, no, o kurde, dobra, jest!
Co się dzieje?
Dzisiaj otworzymy sobie ponad sto star dropów, które otworzy moja dziewczyna.
Hej!
Dzień dobry. Mamy ofertę ponad sto star dropów.
Nie, ja chcę coś powiedzieć.
No.
Ogólnie ja mam bardzo duże szczęście do takich rzeczy, naprawdę. Ja za każdym razem jak dropię coś, to po prostu legendy same. Więc naprawdę zobaczycie, co się będzie działo.
Serio? Słuchajcie widzowie, w takim razie obstawiajcie, ilu zadymiarzy dzisiaj sobie zgarniemy, ze względu na to, że do zdobycia mamy w tym momencie na tym koncie ich ponad trzydzieści jeden właściwie dokładnie.
Okej.
Więc mamy bardzo dużą szansę, żeby coś zgarnąć i przy okazji mamy masę skinów, które moglibyśmy sobie odblokować. Dlatego zgadujcie w komentarzu, czy uda się nam cokolwiek fajnego dropnąć. Ile lajków, żebyś nagrała taki odcinek do siebie na kanał.
Mm, dwa tysiące.
Dwa lajki. Aha, no dobra.
<laughs>
dwa tysiące lajków, widzowie, taki odcinek u Żanetki, a przy okazji, jak będzie pięć tysięcy lajków pod tym filmem, to zrobię dla nas specjalnie pojedynek na stardropy.
Mhm.
Więc widzowie, pięć tysięcy lajków zostawiacie, robimy sobie pojedynek na stardropy z dziewczyną, czyli Shianą i lecimy w takim razie, otwieraj.
Okej, dobra.
Tutaj mamy setkę, uwaga, rzadki, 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 rzadki.
Dobra, zafrytę, fajnie. To jest rozgrzewka.
To jest rozgrzewka, tutaj, tutaj nic, słuchaj, błyskotki, tutaj uwaga, no nic szczególnego, słuchaj, nie ma co tutaj, że tak powiem.
Luz, luźno.
Mamy tutaj zielonki cały czas, widzowie, będziemy sobie kręcić.
Podmuchaj.
O!
Mówiłam!
Oj, dobra, dobra, mamy niebieski.
Zaczyna się.
Dobra, mamy okej. Dla mnie punkty mocy i gold to jest to, co ja potrzebuję, tak szczerze, więc...
Dobra, ale powiedz, kogo byś chciał dostać.
Kogo bym chciał? Ej, ja nawet nie znam tych postaci.
Aha.
Szczerze? Chciałbym jakąś nową postać, jakiegoś nowego zadymiarza po prostu chciałbym dostać.
Ale ogólnie widziałam, że najmocniejszy jest ten biało-czarny kotek. Widzę, możecie napisać w komentarzu, o czym mówię, że to jest najmocniejsza postać podobno.
Aha. Ja widziałem postać, która jakimiś chmurami nawala, widzowie, i chyba ją bym chciał.
Aha.
Nie wiem, jak ona się nawet nazywa, tak szczerze, więc zobaczymy, czy nam dzisiaj dropnie. Mamy bardzo dużo dropu, bardzo dużo szansy, żeby w ogóle... O!
Epicki! Let's go!
Dobra, czekaj, niech mrugnie jeszcze, mrugnie jeszcze, proszę.
Dobra, dobra.
Nie mrugnął. Kurde! Dawaj, otwieraj. Kurde, no fioletka, ale dobra, z fioletki może coś być mocnego.
Nie jest źle.
pięćset expa to jest git, bo ja bardzo bym chciał karnet cały odblokować.
No. Okej, dobra, dobra.
To jest fajne, dobra.
Tu się jeszcze zrobi niebieski.
Zielone, zielony, zielony, zielony.
Nie, jednak nie.
No jednak się nie zrobił. No niestety, widzowie, no słuchajcie, raz się przegrywa, raz się przegrywa.
Nie, spokojnie, jakby jeszcze mamy dużo ich. To jest seta, to jest sto, to jest ogrom.
To jest stowa, to jest, to jest bardzo dużo, oczywiście, że tak.
O!
O, proszę, mrygnij jeszcze raz. Kurde, no niebieski, no niestety, no. Ale ciekawostka, bo my mówimy, że o, niebieski, niebieski.
Mhm.
Ale wiesz, z niebieskiego też nam może postać dropnąć.
Serio?
No tak, no z tego co się orientuję, no to chyba niebieskie postacie nam wtedy dropią. W sensie tak mi się wydaje.
Okej, dobra.
Za moich czasów, widzowie, to się otwierało boksy i mega boksy, a teraz już nie ma czegoś takiego.
Nie ma megaboxów.
No niestety. Oho, mrygnął. No i tyle, widzowie. Kurde faja, no.
Ale może być postać. No dobra, nie.
No, no niestety.
Weź otwórz ty. Dobra, mamy niebieski.
O, dobra, czekaj.
O, mówiłam, no. Szybka zmianka.
Kurde, no nie ma, nie ma, nie ma. Okej, uwaga. Puu, eks.
Ale o co chodzi z tym mruganiem? Bo ja nie rozumiem.
No, słuchaj, no jak po prostu mruga, no to się upgrade'uje, co nie? Przekręć. Mrugnął, widzisz?
Aha, tak jednym okiem!
No, jednym okiem tak mruga.
Dobra, ja myślałam, że obydwoma, ja sobie myślę, co ty mówisz?
No, nie, nie, nie. To u Kifiego widziałem na szorcie, widzowie, bo on takie myki sprzedaje, że to jest szok, nie? Ja to wiesz, patrzę sobie.
Dobrze, dobrze. O!
O! Emotka pan P.
Emotka! A ja mam w ogóle jakąś teorię straszną.
Skin. No, jaką masz teorię?
Ale to, słuchaj, ja mam teorię, że te darmowe dropy są słabsze niż te regular dropy.
No, no. Ej, ale to by było, ale szczerze, to jest szansa, widzowie, że tak jest w ogóle.
No.
Dlatego otworzymy sobie ich więcej i porównamy też z normalnymi dropami.
To jest dobry eksperyment.
O, to jest dobre, to jest dobre. Dlatego widzowie takie odcinki też. O! Dobra, kurde. No nie, no dobra.
O!
Emotka dla Edgara.
Mm.
No nie wiem, widzowie generalnie nie lubią Edgara. Ludzie mówią, że go nie lubią, bo jest g***y.
Okej.
To jest, myślę, że dobry argument, no.
Dobry argument.
Widzowie, napiszcie, dlaczego Edgar... O! Jak?
Mówiłam ci.
Ej, czy to z zielonego przez...
Z zielonego na epickie.
Co jest?
Ciekawe.
Uwaga. O!
Let's go!
Ej, co? Aha, skina, ale skin!
Ale ładny!
Ale fajny jest!
Mega spoko, taki vintage skinek.
Ej, o, emotka!
I, i emotka, let's go!
Ej, zajebiście!
Dobra, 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 rozkręcamy się.
Dobra, powiem tak, jest skin, jest fajnie. A ja chciałem tą postacią grać dużo teraz.
Tak, ona się spodobała, no, pamiętam.
No, dobra, lecisz, lecisz cały czas. Słuchaj, niebieski, niebieski, kurde faja, no.
Szkoda.
Lecimy, ciśniemy.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Ciśniemy, ciśniemy, dobra, niebieski. No tutaj to jest, wiesz, twój, mój odcinek.
Dawaj. Prawda, ja tu jestem widzowie głównym prowadzącym.
Ty jesteś, ty jesteś do otwierania, ja jestem do komentowania. Kasa się przyda.
Okej, no.
Dawaj, kręć tak o, fulla lecimy po prostu.
Dobra, lecimy bez problemu.
Lecimy, wiesz, klikaj po prostu na fulla. Le nie.
Jak rzadkie to nas nie interesują i tak, mamy monety.
Dawaj tak, normalnie, nawalaj.
Naprawdę? Aż tak?
Tak, no totalnie, dawaj tak. O!
Uuu, uuu, dobra.
Dobra, jeszcze raz.
Co, musimy jakiś gest zrobić. Nosem dotknąłeś?
No.
Dobra, uwaga.
Kurde, spray. Znaczy, no powiem tak, e, czy jestem zadowolony z dropu? Mo...
No, uwaga.
Może jestem? Ja nie mogę, Boże! Ja nie wiem. O!
O!
Let's go!
Let's go!
Dobra, jazda.
Dobra.
Co my w ogóle my, my gadamy to samo dosłownie, nie? Yo!
Dobra.
Widzowie, tak o. Uwaga. Patrz i teraz ty. I teraz na raz, dwa.
Trzy.
Let's go!
<gasps> Postać!
Czekaj, co?
O, ja to mam!
Boże, czy ja naprawdę dostałem skina, który jest za darmo?
On jest za darmo?
No dostałaś go, on jest za darmo.
O nie! Przykro mi.
Widzowie, napiszcie w komentarzu znicz.
Ej, to jest przykre.
Yo. Dobra, otwieram teraz ja trochę.
Nie! Filipek przestał wierzyć w moje mówienie o farcie.
Nie, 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 po prostu ja, patrz co ja robię, patrz co ja robię. Ja...
O, co ty robisz?
<gasps> Dobra, jest git!
O!
Dawaj, naciskaj! Proszę, proszę, proszę. O!
Skin.
Doka- Let's go!
Nowy zadymiarz jest!
Mityczny!
Dobra!
Mityczny, mityczny!
Ej! Dobra, mamy... Iii, nowy...
Mamy loada!
Load, loada widzowie dosta...
A ty się w ogóle nie popatrzyłeś na niego, jakie on ma skille ani nic.
Ej! Nie no, popatrzyłem na niego. Plus ja nie mogę nic zrobić więcej, muszę otwierać.
Trzeba było przeczytać, co tam jest napisane.
Dobra, robię tego. Patrz, bo teraz ja robię tak, patrz.
A ty myślisz, że o, to coś dajesz tak szybko, będziesz naciskać?
No, słuchaj. No normalnie, patrz.
No gdzie?
Teraz tak robię.
No gdzie? No co ty mówisz?
Teraz tak robię.
Nie, bo gra się nie wyrabia i ci daje same zielone. Mówię ci, to tak działa, to no, na pewno tak działa.
Nie, tak nie może być. Patrz, uwaga, robię tak. trzy, dwa, jeden. Kurde, niebieski.
Teraz ja.
Teraz, ale czekaj, teraz fioletowy będzie, patrz. A jednak nie. <laughs> No nie, no. Ale to jest masakra.
Daj zawodowcom działać, uwaga.
Dobra.
No mówiłam, mówiłam, mówiłam.
O, co jest? Dobra, dawaj.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, otwieraj. Okej, gadżet, to też jest dobrze.
Co to jest?
To są skille takie dodatkowe dla postaci. To jest fajne.
Ej!
Dla Penny, którą nie gram.
Ej, ale nie no, styl jakby to jest mega chyba dobre.
Znaczy, no... O kurde, dobra, jest!
Co się dzieje? To jest najlepszy?
Dobra. Znaczy, tam mityczny chyba jest najlepszy, mi się wydaje.
Okej.
W tym momencie. Znaczy, kurde, ja sam nie wiem.
Dobra, dobra, dropi.
Dobra, proszę. Okej, dla Leona Gwiezdna Moc. Ej, to dobrze bardzo. Ja Leonem sobie gram czasami, więc bardzo fajnie.
No to słuchaj, jest git, jest git.
Gwiezdna Moc to jest taka pasywka dla postaci, więc yy, to jest mega fajne akurat.
Okej.
Dobra, dawaj niebieski, tutaj cyk, tutaj cyk, zielony, no tak średnio bym powiedział.
Bardzo rzadki.
Tutaj cyk.
Ja to wolę robić, wiecie, widzę. O, dobra. Za, za dużo tej zieleni ogólnie jest, no.
Ej, ciekawe ile nam zostało jeszcze, tak szczerze. To jest w ogóle, to jest mega ciekawe ile nam zostało tutaj jeszcze do poklikania, bo
Nie no, troszkę chyba jeszcze zostało, no. To jest sto, to jest sto star dropów.
no, to jest mega dużo, tak szczerze, ale kurde, no jeden zadymiarz na razie, no jeden, jeden brawler widzowie, to, to, to nie jest dużo. Okej, fioletka, epicka jest git, dobra, expa dostaliśmy dużo, no jest okej, no.
Epickie.
Powiem tak, na pewno z karnetu dostaniemy dużo fajnych rzeczy, to, to jest, to jest na pewno, to jest, to jest pewne, co nie?
Mhm.
Ale co dalej, no zobaczymy, zobaczymy widzowie. Na razie co? Rzadki. O, legendarka!
No! Dobra, kolejna!
Dobra, czyli legendarka teraz jest bardziej lepsza niż mityczna.
Piąta chyba już.
Okej.
Skill.
Uuu, dla Jessie!
Do Jessie.
Zajebiście, to jest moja ulubiona postać. Ej, to jest dobre.
Ej, O P. Jej działko to jest ult chyba, nie?
Tak, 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 więc mogę leczyć swoje działko, a ja mam jeszcze taką super umiejętność, że ono nawala szybko, więc wtedy ja mogę bić i prawdopodobnie w ogóle, bo jej strzały roznoszą się po wszystkich wrogach
Tak! Dosłownie uleczysz działko i jednocześnie bijesz chłopów.
i bijesz. Ej, to jest mocne, to jest mocne.
To jest bardzo mocne, to jest bardzo mocne.
Dobra, lecimy, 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 lecimy. Ej, kiedyś legendarka to była najlepsza możliwa jakość i mityczny to mam wrażenie, że była gorsza. A teraz, kurde, Mityk nam się przemienił w legendarkę w ogóle, więc no chyba mityczny jest teraz gorszy. Więc no tak powiem wam szczerze, widzowie, że ja w szoku trochę jestem. Przypominam, że ja pięć lat przerwy miałem od tej gierki. Trochę się pozmieniało rzeczywiście tutaj. To nie zmienia faktu, że coś tam się ogarnia, coś tam się ogarnia.
Ale fajnie, jakby mi się podobają te openingi, ale zgaduję, że takie akcje nie są często.
Nie, obstawiam, że nie. Obstawiam, że to jest akcja.
Serio?
Ja, mi, ja mam teorię, dlaczego oni to zrobili. Bo peak, peak Brawl Starsa jest teraz i oni chcą, żeby ludzie dostali jak najwięcej dopaminy, żeby, wiecie, otwierać yy, te stardropy.
Okej. Wchodzili i nabijali. No.
Dawaj. O!
O!
Dobra, jest git, jest git, jest git. Uwaga, pięćset kasy.
pięćset monet, to jest git, ale i tak legendę byśmy chyba chcieli bardziej, nie?
Ej, to jest git. To jest...
W sensie...
Nie no, słuchaj, dla mnie, mówię, kasa jak najbardziej. Kaska mi się przyda, ja jestem bardzo zadowolony, nie? Dobra, lecimy dalej.
Dobra, dalej, dalej.
Tutaj cyk, tutaj ok, fioletka.
Epic, dobra, kolejny, fajnie.
Dobra.
Musimy zrobić podsumowanie, ile mieliśmy zielonek i ile mieliśmy pozostałych.
No to montażysta to robi właśnie w tym momencie nasz.
Oczywiście.
Oczywiście widzowie, no my nie wiemy, ale wy wiecie, bo takie, wiecie, takie niesamowite rzeczy.
<laughs>
Więc widzowie, pamiętajcie serio o subie, otwieraj cały czas, pamiętajcie widzowie o subie, o lajku na pewno, na naszych kanałach sub jest mile widziany na pewno, widzowie.
Epic!
Okej, kaska.
Monetki.
No i pamiętajcie o tym, żeby swój nick zostawić w komentarzu i tego lajka, bo to, to, to bez tego to widzowie no nie, nie, ani rusz, no nie dostaniecie tego, co, co byśmy chcieli, nie?
Ani rusz.
O!
Mityk! No bo...
Dobra, ej, dobra, dawaj.
Dobra, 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 dobra. To musi być zadymiarz. Ja czuję, ja czuję, ja czuję, ja czuję.
No i uwaga. <laughs> Nie.
Hmm, to jest chyba najgorsze, co można dostać z tego mityka.
No, szczerze to mogliśmy to dostać albo kasę, nie? I tak na dobrą sprawę to dostaliśmy, no chyba najgorszą możliwą opcję. Szczególnie, że za mityka tych e, punktów dostaje się bardzo mało, bo dwieście.
O jest, też.
A za zielonkę dostajesz pięćdziesiąt. O!
Wow! Dobra, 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 dobra.
Uwaga! O!
Gratulacje!
Czekaj! Skin! Ej, skin do Mortisa.
Ej!
No, no jest okej, okay, no.
Plażowy. Lato idzie, no. A grasz nim w ogóle?
No to jest taka postać typu, chyba nikt nim nie lubi grać, tak szczerze. No ale może kiedyś będzie spoko, no.
Może go zboostujemy jakoś.
Za moich czasów ta postać była słaba, bardzo.
Epic.
Dobra.
Epic kolejny pod rząd. To teraz będzie...
Dobra. O!
O!
O kurde, skin! Nowe przebranie.
Ale fajne!
Ej, fajne, bo on normalnie jest innego koloru, a teraz fioletowy jest.
A ma okulary?
No ma okulary, ma, ma, ma.
A, no dobra, myślałam, że takie jest, wiesz, tutaj dziarski.
Fajny. No, nie no. Zmienił się kolor tylko, więc no niby szkoda, ale nie do końca, bo fajnie. Dobra, tutaj zielonka, tutaj zielonka. Ile tego jest jeszcze? To jest masakra, ile tego jest.
No, mega dużo, mega dużo.
Ja pierniczę, to się ciągnie w nieskończoność, widzowie. O, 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 dostaliśmy te punkty. Ej, kurde, jakby te punkty nam leciały, byśmy odblokowali sobie chociaż zadymiarza jakiegoś solidnego.
Ja ogólnie ostatnio widzowie mówiłam, że Brawl Stars mi się nie podoba. Możecie mnie za to nie lubić, ale wkręciłam się w niego tak, że zmieniałam zdanie.
Wkręciła się wreszcie. No.
Wystarczył mi jeden dzień. O!
Oho, to mi się wydaje, że po openingu jeszcze bardziej polubisz, nie?
Myślę, że tak, myślę, że tak.
Dobra. O, te kredyty jakbym dostawał, to by było coś pięknego.
Kredyty? One są spoko?
No bo odblokowujesz postać wtedy, tak całkowicie, wiesz? S- Tutaj dostać.
A.
O! Dobra, dobra, dobra.
Ej, szczerze? To masz dzisiaj taki opening, że ja cię...
Uwaga. Ikona gracza, no najgorsza rzecz, jaka mogła się...
Serio? No w sumie...
No bo po co ikonka komuś, nie? No git, no w sensie będę miał ikon, ikonę, którą może dużo osób nie ma, no ale co, co, co mi z tej ikonki, widzowie?
Będą wiedzieli, że jesteś kozakiem.
No nie, no bo to nawet nie jest fajna ikonka, no. Dobra, kaska, o i koniec.
O, o!
Ale dobra, no teraz dodatkowe pięć, dawaj, dodatkowe pięć, uwaga.
Jeszcze darmowe kolejne. Tutaj musi chociaż jeden mityk paść, no nie ma innej opcji.
Tutaj musi, tutaj musi, o, okej.
O, epicki, teraz będzie legendarny, nie. I teraz będzie mityk.
No, jeszcze nie.
I teraz będzie mityk, i teraz będzie mityk.
No i...
A.
No teraz nic nie będzie, tylko...
O nie, prawie ci kupiłam pakiet ze cztery dychy.
Nic nie szkodzi. Słuchajcie, widzowie, czy jestem zadowolony? No jestem, w sensie, kurde, dostaliśmy fajne postacie, dostaliśmy tego chłopa.
I szczerze, on jest taki słodki.
No jest słodki. Nie wiem, czy jest dobry, widzowie, napiszcie w komentarzu, subskrybujcie kanał Shiianah, subskrybujcie mnie i widzimy się już w kolejnym openingu, ale ta stuwa poszła. Subskrybujcie.
Hej.